Dzisiaj chcę Was ponownie zaprosić do czytania mojej ostatniej książki Anielski Obrońca. Jest to zbiór przepięknych, wzruszających opowieści, które właściwie można by nazwać baśniami. I nie ukrywam, że początkowo chciałam właśnie taki podtytuł umieścić w tej książce: Anielskie baśnie, anielskie bajki. Taki jest klimat tych opowieści, chociaż niektóre z nich są umiejscowione w czasie współczesnym, a więc tak troszeczkę mniej baśniowo, bardziej właśnie współcześnie. Niemniej jednak wszystkie te opowieści mają taki właśnie klimat trochę bajkowy. Jest to książka, która tak naprawdę może być traktowana jako dodatkowy podręcznik do Prosperity, ponieważ zamieszczone w niej opowieści są takimi przypowieściami, przypowieściami z puentą. Każda z tych opowieści niesie w sobie takie przesłanie dotyczące właśnie pozytywnego myślenia, pozytywnego nastawienia, równowagi pomiędzy dawaniem i braniem, wdzięczności, określanie celu swojego życia i wielu, wielu innych. Każdy, kto sięgnie po te baśnie, będzie miał tak naprawdę kolejną książkę o Prospericie, ponieważ w tych baśniach odnajdzie te wszystkie przesłania, które przekazuję w podręcznikach, w poradnikach, w książkach, które traktują na temat właśnie zdrowego, szczęśliwego sposobu życia. A zatem jest to, powiedziałabym, taki zbiór baśni, które uzupełniają wiedzę o Prospericie. Można też podejść do tego jeszcze inaczej. Anielski Obrońca jest zbiorem takich prawd o życiu, takich recept na szczęśliwe życie, które są po prostu podane w innej formie. Nie w formie poradnika, tylko właśnie w formie baśniowej, w formie takich opowieści umiejscowionych bardzo często właśnie w takiej baśniowej otoczce. No, ja nie ukrywam, że ja zawsze bardzo lubiłam baśnie. Jako nawet nastolatka, nie mówię małe dziecko, ale nastolatka, czytałam baśnie, uwielbiałam je czytać i podczas kiedy moje koleżanki zaczytywały się w jakichś tam takich właśnie książkach dla nastolatek, bardzo często już też troszkę romantycznych, to ja czytałam baśnie.
Przede wszystkim dlatego, że charakterystyczną cechą każdej baśni jest to, że jest tam taka walka dobra ze złem, tak to nazwijmy. Jest taki konflikt pomiędzy dobrem a złem. No i oczywiście baśń polega na tym, że dobro zwycięża. Mówimy tutaj o takich prawdziwych, rzeczywiście dobrych baśniach. Baśń ma za zadanie pokazać człowiekowi, że potęga dobra jest silniejsza niż moc zła. Jest to bardzo ważne dla nas. Jest to zresztą podstawa pozytywnego myślenia, bo jeśli spotykamy kogoś, kto podważa zasadność pozytywnego myślenia i mówi, że to są na przykład bzdury, które nie mają sensu w naszym życiu, to zazwyczaj argumentuje to tym, że w istocie życie jest złe, że w istocie w życiu wszystko kończy się źle. A zatem jest to człowiek, który wychodzi z takiego punktu, w którym nie ma nadziei na światło. I powiedziałabym w ten sposób, że największą zaletą baśni jest napełnianie nas nadzieją i wiarą w to, że dobro może zwyciężyć, jeśli zaufamy i jeśli się postaramy. I teraz odnosząc baśnie do rzeczywistości, czyli odnosząc tak naprawdę sens baśni do pozytywnego myślenia, chcę bardzo wyraźnie podkreślić, że to my kreujemy swoje życie. Czasem bywa tak, że człowiek, pomimo tego, że jest dobry i szlachetny i postępuje w sposób dobry i szlachetny, doświadcza pomimo tego mnóstwa, mnóstwo cierpienia. I to cierpienie jakby zaprzecza temu, że życie jest dobre. Z jednej strony jest to iluzja, ponieważ pod każdym cierpieniem kryje się też zapakowany prezent, więc kryje się też cenna nagroda, cenna wiedza i czasem jest to po prostu tylko kwestia pewnego wyrównania energii. Ale to, co ważniejsze, to my o pewnych rzeczach decydujemy. A zatem nasze pozytywne myślenie prowadzi nas właśnie w stronę dobrych zakończeń. Jeśli chcemy, żeby nasza szlachetność, nasza uczciwość, nasze prawidłowe postępowanie prowadziło nas do szczęścia w życiu, do sukcesów, do takich pozytywnych osiągnięć, to my przede wszystkim musimy to wspierać pozytywnym myśleniem, ponieważ życie nie nagradza nas za to, czy jesteśmy szlachetni, czy nie. Życie rezonuje z naszymi myślami i to jest najważniejsze. A zatem mogę być szlachetna, ale jeśli będę smutna, jeśli będę uważała, że życie jest złe, że życie jest niesprawiedliwe, to tym samym będę przyciągać do swojego życia niesprawiedliwość i zło, bo życie będzie odpowiadać tym, w co wierzę.
Właśnie dlatego baśnie są takie ważne, bo baśnie pozwalają nam wierzyć w dobro. Jeśli wierzymy w dobro, jeśli marzymy o tym, że to dobro pojawi się w naszym życiu, to my w ten sposób je przyciągamy. A zatem nawet jeśli żartobliwie ktoś powie, nie można wierzyć w to, że książę na białym koniu przygalopuje. Dosłownie być może nie przygalopuje, ale jeśli ktoś pozytywnie tworzy wizję swojego szczęśliwego związku, albo szczęśliwej, prawdziwej przyjaźni, albo doskonałej, szczęśliwej pracy, w której ma mnóstwo cudownych ludzi wokół siebie i dobrze zarabia, to to wszystko można zrealizować. Baśnie uczą nas pozytywnego myślenia. Baśnie uczą nas wiary w dobro. A to są te czynniki, które pozwalają nam zmaterializować te jakości w swoim życiu. Właśnie dlatego czytanie pozytywnych opowieści jest takie ważne. W tych opowieściach, oprócz tego, że są to właśnie takie baśnie, które napełniają nas dobrą energią, znajdziecie mnóstwo wzruszających historii. To wzruszenie to ja Wam gwarantuję. Na pewno, na pewno będą Wam się podobały historie, które tutaj zamieściłam. Ale jak powiedziałam wcześniej, jest to też podręcznik do Prosperity, który uczy wiary w dobro, pozytywnego myślenia i nadziei na to, że dobro zawsze zwycięża.